Cześć, to Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Dzisiejszy film będzie, słuchajcie, początkiem takiego challenge'u, nad którym się zastanawiałam już jakiś czas i stwierdziłam, że jestem w takim momencie, że przydałoby mi się spojrzeć troszeczkę innym okiem na moją szafę i będę, słuchajcie, robić 75 Hard Style Challenge. Tych filmów pewnie będzie kilka. Dzisiaj opowiem Wam, na czym to polega, co będę robić i zrobimy sobie małe porządki w szafie. Także jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli mnie oglądacie, a nie subskrybujecie. I zachęcam do odwiedzenia mojego Instagrama, na którym staram się być troszeczkę bardziej regularnie, aczkolwiek jeżeli mnie tam nie ma, musicie mi wybaczyć, to znaczy, że życie, wiecie, idzie swoim torem i po prostu nie mam czasu. Zaczynamy dzisiejszy film i zacznę od tego, że pewnie o tym wyzwaniu w ogóle nie słyszałyście, bo jest to wyzwanie, które wymyśliła dziewczyna, która mieszka tutaj w Nowym Jorku. Kilka osób widziałam, że brało w nim udział, które kojarzę gdzieś tam z internetu, ale to są wszystko Amerykanie, to są wszystko youtuberzy z tego kraju. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi i dlaczego chcę to zrobić. Zacznę od tego, że 75 Days Hard to jest taki challenge, który jest tutaj popularny, żeby robić go na początku roku i zazwyczaj wiąże się to, z tego co kojarzę, z chodzeniem na siłownię. Nie wiem do końca. W każdym razie 75 Days Hard to nie jest nic nowego tutaj i właśnie jak wiecie, ludzie robią postanowienia na początku roku, to zmieniają tam, wiecie, że będą teraz chodzić na siłownię, ćwiczyć, zmienią dietę, bla, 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 bla. No i chodzi o to, żeby robić to przez 75 dni. Nie wiem czemu akurat 75 dni. Jest to taka, wiecie, ładna, trochę okrągła, trochę nieokrągła liczba. No i słuchajcie, <laughs> straciłam połowę filmu. Okazało się, że moja bateria w mikrofonie się wyczerpała, w związku z tym większość tego, co nagrałam, wygląda jak film niemy. Także część muszę dograć, musicie mi wybaczyć, tak to bywa. I skończyłam na tym, że zaczęłam tłumaczyć, na czym polega to wyzwanie, w którym będę chciała brać udział i kto je stworzył i tak dalej. Wyzwanie zostało stworzone przez osobę, która pochodzi stąd, mieszka w Nowym Jorku i na Instagramie występuje jako Old Loser in Brooklyn. Ona jest głównie tiktokerką, jeżeli dobrze kojarzę, oczywiście modową.
Natomiast ja ją mam na Instagramie i jak zobaczyłam to wyzwanie, to w sumie mnie zainteresowało, bo mam wrażenie, że ostatnio trochę właśnie sięgam tylko po sprawdzone rzeczy, sięgam w kółko po te same jakby zestawienia i tak dalej i potrzebuję trochę gdzieś ruszyć się z moją szafą, zwłaszcza że mam naprawdę dużo fajnych rzeczy, po które często w ogóle nie sięgam. No i na tym polega właśnie to wyzwanie, to 75 hard style challenge, ciężko się to wymawia, że przez 75 dni ubieracie się codziennie i ciężko to przetłumaczyć z angielskiego, bo get dressed po angielsku chodzi o to, żeby, wiecie, nie chodzić w piżamie, nie chodzić w byle jakich rzeczach, które gdzieś tam znalazłyście gdziekolwiek. A to jest jakby kulturowo trochę dalekie nam. To jest bardziej amerykańskie, jak sobie pomyślicie o tych wszystkich ludziach, gdzie widuje się zdjęcia, że chodzą w piżamie po ulicy i tak dalej. To o to chodzi właśnie, żeby nie chodzić w piżamie. Wiem, że w Polsce, jako że nasza kultura jest troszeczkę inna, jakby raczej się to nie zdarza. Ale chodzi o to, żeby włożyć wysiłek w to, jak się ubieracie przez te 75 dni, żeby dokumentować to, co się nosi, żeby nie korzystać za bardzo ze źródeł typu, wiecie, Instagram, Pinterest i tak dalej jako inspiracji, tylko żeby szukać inspiracji we własnej szafie, żeby nie robić zakupów w tym czasie. Co prawda ja tutaj jakby daję sobie, wiecie, pozwolenie na to, natomiast jeżeli robicie te zakupy, to chodzi o to, żeby przez te 75 dni tych rzeczy nie nosić, tylko nosić te rzeczy, które do tej pory macie i ewentualnie jakby spróbować zorientować się, czy jest coś, czego w szafie Wam brakuje. No i jeszcze druga rzecz, zrobienie porządków w szafie i spojrzenie na to, co się ma. Ja porządki w szafie robię w miarę regularnie, natomiast w tym momencie, słuchajcie, jest taka pora przejściowa. Jeszcze jest za wcześnie, żeby robić takie moje wielkie porządki, gdzie wyciągam rzeczy wiosenno-letnie, natomiast jest już ten moment, kiedy najgrubszych swetrów nie potrzebuję, one mi zajmują strasznie dużo miejsca. Natomiast mogłabym kilka rzeczy, wiecie, takich bardziej wiosennych wyciągnąć. I to właśnie w tym filmie chcę zrobić, to znaczy już to zrobiłam, bo nagrałam go w zeszłym tygodniu. Także dzisiaj Wam tylko po prostu powiem, co wyciągnęłam, no bo nie będę, słuchajcie, wiecie, robić teatrzyku, że włożę te rzeczy do szafy i nie będę udawać, że robię to na żywo. Natomiast wrzucę Wam klipy z tego, jak pokazywałam, co wyciągam. Pokażę Wam jeszcze tak na szybko, jak to wygląda jakby w takim, <laughs> powiedzmy, że oglądzie ogólnym. Bardzo dużo czerni. Są niby jakieś kolorowe rzeczy, ale część z nich jest taka dość ciepła albo właśnie za zimna. Powiem, że naprawdę no jest trochę, mam trochę <laughs> problem ostatnio właśnie z ubieraniem się. Tutaj leżą standardowo swetry, które się nie mieszczą i może jak schowam właśnie takie najgrubsze, to się zmieszczą. Tutaj rzeczy, które też część z tego może spokojnie, spokojnie mogę schować. No i tutaj powiem tak, że korzystam z tej części, a po te rzeczy praktycznie nie sięgam. Przy tym ta część to są spodnie. Także to Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda na tą chwilę. Tak naprawdę schowałam raptem kilka rzeczy, ale takich, które naprawdę zajmują mi dużo miejsca i to pozwoliło mi też schować do szafy rzeczy, które gdzieś tam żyły tutaj na tej półce. Na tej półce za mną musiałam trzymać kilka swetrów, dlatego że po prostu nie mieściły mi się one w żadnych z szuflad. Natomiast jak schowałam te największe rzeczy, to nagle miałam na nie miejsce, więc mogłam tutaj schować te rzeczy i od razu to wszystko, słuchajcie, lepiej wygląda. Jeżeli chodzi o rzeczy, które schowałam, to schowałam na początek kaszmirowy cardigan marki Wilfred. Szczerze mówiąc, miałam go na sobie może dwa razy tej zimy, dlatego że on jest tak ciepły, że po prostu było na niego za ciepło. I niestety, <laughs> ale po prostu nie skorzystałam z niego za bardzo. Ale nie narzekam, dlatego że ten cardigan jest taki bardzo neutralny, bardzo klasyczny i wiecie, nawet za 5 czy 10 lat może mi posłuży, no chyba że nie będzie już zimy w ogóle, to też może się wydarzyć. W każdym razie schowałam go, zajmował mi dużo miejsca, nie będę go nosić do następnego sezonu, więc bez sensu, żeby zajmował mi miejsce w szafie. Druga rzecz, którą schowałam, to taki gruby sweter z H&M Studio, który miałam na sobie kilka razy nawet, aczkolwiek on też jest dość ciepły, w związku z tym nosiłam go tylko w takie największe mrozy, których nie było za dużo, więc miałam na sobie go raptem kilka razy, ale wiecie, jakby czuję, że skorzystałam z tego swetra i że to miejsce, które zajmował, że mu się należało. W przeciwieństwie do następnego swetra, o którym już opowiadałam w którymś tam, pewnie w niejednym filmie, jak robiłam porządki w szafie, to jest taki grubaśny sweter z takimi ogromniastymi rękawami i te rękawy sprawiają mi o tyle problem, że o ile wyglądają super, to po prostu nie mieszczą mi się pod żadną kurtką. W związku z tym, słuchajcie, ja tego swetra ani razu w tym sezonie nie założyłam i powiem, że jestem na siebie zła. Że jestem na siebie zła, bo wydaje mi się, że byłabym w stanie gdzieś tam, wiecie, upchnąć go w kurtkę i jakoś się przemęczyć.
bo ten sweter jest super, jest przepiękny, a ja, słuchajcie, nie skorzystałam z niego ani razu. Następny sweter, jaki schowałam, to jest taki sweter z kosa, z dużym takim golfem, luźny, długi, bardzo go lubię, miałam na sobie go na pewno kilka razy w tej zimy. Tej zimy niestety, ale nie byłam <laughs> najlepsza w dokumentowaniu tego, co noszę. Raczej tak normalnie wychodzi mi to nieźle, natomiast nie wiem, po prostu, no ta zima była ciężka. Nieważne, w każdym razie schowałam ten sweter, bo on jest naprawdę ciepły i to nie jest rzecz, którą będę teraz nosić właśnie jak jest taka zmiana pór roku. Także stwierdziłam, że odsłużył swoje i może poczekać do następnego sezonu. I słuchajcie, schowałam też sweter, który był takim swetrem z handmade, który nie jest handmade, tylko takim, wiecie, ręcznie wykonanym, który kupiłam jakoś w połowie roku. Przez długi czas on leżał i czekał, aż go wypiorę i w końcu go wyprałam, a jak go wyprałam, to już, słuchajcie, nie było takiej zimy, żeby go nosić, bo on jest taki raczej ciepły. No ale dobra, jest teraz wyprany, schowany, więc będę mogła po niego sięgnąć w następnym sezonie. Tak w sumie zaczęłam mu się przyglądać, czy ja na pewno będę go nosić, ale ocenię to na początku jesieni, zimy, kiedy będę, wiecie, wyciągać ponownie rzeczy jesienno-zimowe i wtedy podejmę decyzję, czy będę go nosić, czy raczej się go pozbędę. Także głównie swetry, natomiast pozbyłam się też, w sensie pozbyłam się, <laughs> schowałam dwie spódnice, po które też nie sięgnęłam w ogóle w tym sezonie i w sumie nie wiem czemu. Aczkolwiek ja te spódnice raczej noszę po domu, to są takie dzianinowe spódnice, które są właśnie super fajne do noszenia po domu, bo są ciepłe i są bardzo, bardzo wygodne. Mam wrażenie, że ja najbardziej sięgałam, wiecie, po te spódnice w czasach lockdownu, kiedy dużo jednak siedziałam w domu. I to była jedna z takich rzeczy, po które często sięgałam, kiedy, wiecie, wiedziałam, że jestem w domu, chciałam być ubrana wygodnie, natomiast nie chciałam, wiecie, zakładać takich rzeczy, które by były gdzieś tam sztywne, czy coś w tym stylu. No i teraz jeżeli chodzi o rzeczy, które włożyłam do szafy, też jest ich nie za dużo, aczkolwiek i część jest taka, wiecie, troszeczkę na wyrost, zwłaszcza jak popatrzę w tym momencie za okno, gdzie pada deszcz i wcale nie jest super ciepło, jest tak szaro-buro i bardzo niefajnie. Ale zakładam, że zaczyna się kwiecień i że już mogą być takie dni, że może być pod 20 stopni, więc chciałabym mieć po prostu takie rzeczy, po które będę mogła sięgnąć, jeżeli będzie tak ciepło. Zacznę od tych rzeczy, które gdzieś tam mam jeszcze w praniu i nie mam ich tak fizycznie przy sobie, natomiast pokażę Wam zdjęcia albo przebitki tych rzeczy. I wyciągnęłam, słuchajcie, Sweter taki bardzo cienki marki Bimba i Lola. Sweter to jest bardziej taka bluzka, można powiedzieć, taka sweterkowa. Ten sweter jest, nie pamiętam, on ma jakąś mieszankę lnu i czegoś, i bawełny może. W każdym razie jest bardzo lekki, jest taki dość przezroczysty i jest takim fajnym właśnie, taką bluzko sweterkiem na taką porę właśnie przejściową, tudzież taką już bardziej pogodę wiosenną. I postanowiłam dać też kolejną szansę koszuli z mango. Tak popatrzyłam na nią, stwierdziłam, że może czas do niej wrócić tej wiosny. Ona gdzieś teraz jest w tym momencie w praniu. Natomiast inne rzeczy udało mi się w międzyczasie, słuchajcie, wyprać przez te kilka dni, jak nagrywałam pierwotnie, a teraz. Także Wam je pokażę. Następną rzeczą, którą wyjęłam, to jest ta koszula vintage. To jest jedna z tych rzeczy, które schowałam w styczniu, bo stwierdziłam, że po co ja je zostawiłam na, wiecie, taką najbardziej srogą zimę. Srogą to jest oczywiście, tutaj przesadzam, ale stwierdziłam, że to jest ten moment, kiedy mogę zacząć tą koszulę nosić, bo nawet jeżeli muszę na przykład jakiś kardigan na nią założyć, to myślę, że to nie będzie żaden problem, żeby po prostu ona będzie dobrze wyglądać. To nie jest jakby koszula, którą tylko będę nosić, wiecie, jakby albo otwartą z jakimś topem pod spodem, albo po prostu jako koszula z krótkim rękawem. Tutaj spokojnie mogę na nią coś jeszcze zarzucić. Tą koszulę może trochę na wyrost wyjęłam, ale słuchajcie, <laughs> stęskniłam się za nią, uwielbiam ją dalej. To już jest chyba będzie trzeci sezon, jak będę ją nosić. I to jest raczej koszula, którą muszę nosić samą, tudzież jako narzutkę, więc przypuszczam, że do lata jej raczej nie ubiorę, ale właśnie jak będą takie cieplejsze dni, to pewnie chętnie po nią sięgnę. Wyjęłam też t-shirty takie obszerniejsze, które właśnie mogę nosić same, jak już będzie tak cieplej, że wiecie, że wystarczy, że narzucę kurtkę, a w środku będę mogła być po prostu w t-shircie. I dwa z tych t-shirtów to są t-shirty marki Everlane w takim kolorze takiego ciepłego brązu. To jest pierwszy z nich. Bardzo je lubię, one są z takiej bardzo grubej bawełny, więc są takie dość sztywne i one są takie naprawdę szerokie, one są krótkie i takie bardzo kwadratowe, bym powiedziała, więc to jest w nich fajne. Drugi wygląda w ten sposób, jest taki zieleni. I mam trzeci w bardzo podobnym kroju, natomiast takiej bardzo żywej zieleni. I ten jest z kolei z And Other Stories. Wyjęłam też, słuchajcie, też myślę, że trochę na wyrost, aczkolwiek to też jest coś, co mogę do kardiganu założyć. Dalej muszę to wyprać. I jest takie trochę pomięte od siedzenia, wiecie, od bycia w pudle po prostu. To jest jedwabny taki top z J. Crew. Też stwierdziłam, że w sumie jak będzie cieplej, czy nawet właśnie jeżeli sweter muszę założyć, to mogę to spokojnie założyć.
I to samo z tym jedwabnym t-shirtem, który też bardzo lubię i jest właśnie fajny na taką pogodę wiosenną, tudzież taką pogodę przejściową. Wyciągnęłam dwie pary spodni, te, które też powiem szczerze, że nie mogę się doczekać, kiedy zacznę je nosić. One są właśnie takie lekkie, natomiast ja je nosiłam jeszcze jak było tak w miarę chłodno, czyli tak w taką dość późną jeszcze jesienią, ale potem stwierdziłam, że dobra, już nie przesadzajmy, bo ich nie założę. Ale teraz jest dokładnie idealny moment na to, żeby zacząć je nosić. Myślę, że to będą spodnie, które też posłużą mi latem, bo one są takie bardzo cienkie, bardzo lekkie i jeżeli dobrze pamiętam, to one mają chyba len w sobie, na pewno mają jedwab. W każdym razie, nieważne. No i jeszcze, słuchajcie, stwierdziłam, że spróbuję zacząć nosić z powrotem te spodnie. Aczkolwiek kwestia z tymi spodniami jest taka, że one mają taką dość konkretną gumę tutaj. To są spodnie z Uniqlo, które mam, słuchajcie, myślę, że zbliżamy się do 10 lat. No może nie, może przesadzam, może w 2017 je kupiłam, ale mają już dobre 5 plus lat, wiecie, już powoli właśnie zbliżamy się bliżej 10. No i ja te spodnie bardzo, bardzo lubiłam nosić, natomiast teraz przez ostatnie lata zaczęłam nosić spodnie, które są takie bardziej, powiedziałabym, luźne w okolicy pasa. Po prostu zaczęły mi takie bardziej obcisłe spodnie przeszkadzać i zaczęłam mieć po prostu takie, wiecie, jak założyłam za ciasne spodnie, to takie uczucie, że się duszę. A wynika to z różnych tam problemów <laughs> zdrowotnych, które gdzieś tam, z którymi się zaczęłam borykać przez ostatnie lata. Natomiast teraz jest tym lepiej, więc stwierdziłam, że może spróbuję, może mi to nie będzie przeszkadzać. Jeżeli będzie mi przeszkadzać, to chyba będę musiała się pożegnać z tymi spodniami, aczkolwiek ciężko będzie mi to zrobić, bo bardzo, bardzo lubię kolor tych spodni. On jest taki niby fioletowy, trochę niebieski, no i taki, wiecie, pastelowy niebieski też wraca w trendach w tym sezonie. No ale zobaczymy, dam im szansę, aczkolwiek nie będę się zmuszać, jeżeli nie będzie, wiecie, to nie zagra. Jeżeli chodzi o to wyzwanie, to na razie dokumentuję to, co noszę. No i zobaczymy, staram się zapisywać jakieś tam myśli na ten temat, wnioski. Na pewno zrobię film podsumowujący, gdzie powiem Wam o tym, jak to wypadło. Zobaczymy, czy zrobię coś w trakcie. Na pewno oczywiście zrobię porządne sprzątanie szafy, słuchajcie, i pewnie niedługo, pewnie za parę tygodni, bo pewnie niedługo będzie czas, przynajmniej mam taką <laughs> nadzieję, żeby wyjąć całą resztę moich letnich i wiosennych rzeczy. Tymczasem dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, że może to być w jakiś sposób dla Was interesujące. Podlinkuję posta na temat tego wyzwania, jeżeli to Was interesuje, to możecie sobie zajrzeć do opisu. I dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!